W dzisiejszym filmie musimy przejść mapę, gdzie jest dziesięć botów z dwie osoby razem ze mną dzisiaj jest.
Siema, tu jestem Kuk.
Dobra, w końcu, dobra, idziemy, patrzcie widzowie. O kurde! To jest dziesięć botów prawdopodobnie, tak tu pisało.
Jest to...
O kurde, ty, ty.
Jak się tutaj...
Czuję się oskamowany, tu jest jeden bot.
Winda?
O nie, ej, bo tu jeden jest bot.
Bo się za chwilę zrespią.
A no w sumie może tak być.
Ej, co dwóch?
O kurde!
Ej, bo oni... Bo oni są w sobie, kurde!
Ja cię nie mogę, ej, zielony.
Jak zielony? Gdzie zielony?
W sensie klucz. Ja cię nie mogę. Kurde! Nie! Serio.
Ty, on idzie, powie.
Tymek, dziesięć botów bie...
Ej, on się zbugo. O kurde!
Ej, ty, bo mnie...
Jumpscare! Ja...
Ciężko to się...
Ty, ja chcę nawet skakać tu.
Ja cię... Nie! Ej, to jest bez kitu, ciężko się to przechodzi.
Nie!
<laughs> Ja nie mogę! Tymek! Help me! Help me, odciągaj ich!
Jak on działa, halo?
No odciągaj ich!
Jak mam odciągać?
Nie! Kurde! Nie!
Ja na mordę skoczę.
Widzowie, bo gierka się nam pobagowała. Pokazuje nam, że tysiąc osób głosuje na boty, więc nie mam do tego pytań, my zaczynamy rundę. Dobra widzowie, słuchajcie, my musimy teraz szybko to robić z Tymkiem, zanim się boty zrespią, bo widzieliście, ostatnio nie było za przyjemnie, no to dobra, du tu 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 yy, jest, mamy to, więc yy, Tymek, słuchaj, yy, tutaj nie ma nic, więc czekaj, ja robię tutaj tak i musimy szybko to robić, bo oni się rozmnażają, widzowie, oni się rozmnażają, dokładnie. I teraz idziemy tutaj i przez ścianę otwieramy.
Ja jakiś...
Yy, słuchaj, musisz zielony klucz.
Ja mam jakieś czerwone... Ej, ja mam jakieś czerwone kołowroty.
Dobra, nie wiem o co... Czekaj chwilę. O nie, dziesięć botów się obudziło. Kurde. No i po zabawie tym.
Ło!
Po zabawie. Po zabawie. Kurde!
Nie, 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 nie! Co za kołowroty?
Kurde!
Ja mam wręcz...
Szybko! Do góry! Nie! Czemu ja tu wskoczyć nie mogę? Nie, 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 nie.
Jak... Czemu ty... O! Użyj sprinta! Sprinta! Sprintu użyj!
Używam. Ale czekaj. Ej, gdzie tu może to być? Ej, bo szukamy tego.
Ja... Ja pierdzielę.
O! Zamykaj!
Ej, pamiętasz ten bóg? Ej, ten bóg jest przecież, chłopie! Że tutaj?
Jaki w sensie? W sensie ten, co się tu... Ryzyk... Nie ryzykuje, nie ryzykuje. Kurde! To za mną idzie.
Ja mam jakieś kołowrota, nie?
Mam fioletowy klucz.
Ja nie mam to... Zielony mam. Nareszcie.
Ja...
U, u, oni po...
Aaaa!
No właśnie.
Mnie gonią!
Uciekaj, uciekaj. Dobra, dobra, ociągaj ich. Ja mam tutaj już czerwony klucz. <coughs> I'm sorry. Dobra, przepraszam. Dobra, widzę, wyjdziemy. Oni mi jumpscare'a zrobią. Tylko ogólnie to gdzie oni są? Ło, kurde, tu dziesięć botów na mnie się bierze.
Bugowałem.
Tymek, pomocy. Odciągnij i...
Ja... Halo!
Czekaj, kurde, odciągaj ich. O, dobrze, idealnie, bo ja tutaj...
Sprinta nie mogę użyć! Sprintu! Nie mogę użyć sprintu!
Yy... Dobra, mam niebieski klucz.
Help me, kurwa.
Mam, mamy, mam niebieski klucz, czyli jest już dobrze, już jest, już jest dobrze, mamy niebie, mam niebieski klucz. Uwaga, nie ma ich na dole.
Ja, ja mam fioletowy.
Ogólnie, ja mam tutaj niebieski.
Ty może na stół się zabrać.
Dobra, wbijam, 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 otwieraj, otwieraj się. O, kurde, yy, żółty.
<laughs>
Albo nie, młotek.
Ja pierdzielę.
Młotek.
Ja roluję, ja roluję piggy.
Ja tutaj, oni bi-, jedna mnie goni, jedna mnie goni. Du, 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 du.
Halo!
Kurde, kurde, nie. Co?
Czemu, czemu oni przez drzwi wchodzą?
Czemu na przez drzwi właśnie nie ma pytań, idziemy. Ym. Dobra.
Panie, ja mam kołowroty! Mam to?
Ej, czekaj, ja tu wejdę. Ej, dawaj, please, wejdź tu. Kurde!
Nie, nie boję tego.
Kurde! Za...
Nie!
Ja! Ja!
Ej, ale co to jest?
Ja pierdzielę! Dobra, jestem już tu na dole, jestem na dole.
Co to jest?
Dobra, otwieram, otwieram, tu otwieram, otwieraj, okej.
Help me!
Help me, please. A kurde, i dziesięć botów do mnie wbija. Kurde!
A, nie, nie! Nie, proszę, nie zabijaj.
Kurde! Udało się, udało się, udało się, wyrolowałem je, wyrolowałem je, udało się.
A mogę tutaj tak skoczyć?
Wyrolowałem je, udało się.
Panie!
Dobra, gonią mnie, problem mam. Kurde!
Gdzie jest ten nóż? Czy... Czy ten kamień, czy ten młot?
Bo problem mam, oni mnie gonią, one mnie gonią, one mnie gonią.
No to nieźle. O Bibi!
Nie ma ich. Chowaj to, zamykaj, zamykaj!
Szybko! Szybko!
Mam, chodź.
Szybko, szybko! Szybko, szybko, szybko!
To, ej, to damage'a.
Ej!
Yy, kołowrot mam.
Ej, tu jest fioletowy, czekaj!
Czekaj, ja tutaj już robię to. Yy, powinno... Tak, mamy biały klucz, mamy biały klucz, szybko do drzwi. Tybek!
A!
<laughs> Wywalone! Chodź tu! Dobra, uciekłem! Udało się, przeszedłem mapę!
Mam kod!
Jest!
Mam kod!
Yy, widzowie, co tu się odwala, to nie wiem. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć osób zagłosowało, ale... Dobra, ja już nie mam pytań, widzowie. Nie mam już pytań, co się tu odwala, ale okej.
My jesteśmy...
No jak widzicie, jesteśmy w dwie osoby, a tu tysiąc osób. Dobra, ja nie mam już do tego pytań. Zbagowane to totalnie. Widzowie, słuchajcie, jesteśmy na kolejnej mapie. Na mapie numer osiem. No i słuchajcie, teraz musimy szybko się zająć szukaniem. Yy, dobra, bierz. Ja idę po inny klucz, dobra. Ogólnie to nie ma sensu to brać pistoletu. Z tego to powodu, że oni i tak, widzowie, za chwilę wyjdą, więc... Broni to sensu nie ma, ale... Nie, już myślałem, że się tu zrespią, kurczę, czekajcie, widzowie. Idziemy sobie tutaj i tutaj no nie ma nic. No niestety. Ale tutaj mamy już żółty klucz.
O nie! Ej, ale już wiesz, że oni się zrespili.
Wiem, pisało u góry.
Aha. Ej, morski klucz mam.
Mamy lekko przerąbane, ale okej.
Ej! Ej, ale ja... Ej, idą! Mam morski klucz.
Co? Jak idą?
Gdzie się go daje?
Yy... Ha, ja mam banhamera.
Jak Banhamera.
Kurde, chłopie! Nie! Kurde! Nie, nie, dawaj, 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 dawaj! Szybko!
Chcę pistolet!
O kurde!
Muszę!
Patrzcie, ile tego jest!
Ręce do góry, klauny z Koszalina!
A! Ręce do góry i chowaj rury! A!
Nie.
Kurde, kurde, kurde!
Bierz zielony! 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 Chodź mnie!
Wete, o co jest? A, idzie to za nami! A, szybko!
Eee, szybko, szybko, szybko!
Szybko! Dobra, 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 pa, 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 zielony, zielony, dobra, bie, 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 szybko! Kurde, y, ty, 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 y, czerwony, ty deskę.
Czekaj, czekaj, czekaj!
Bierz deskę!
Aaaa!
Deskę! Kurde! Co za...
Gdzie ta deska?
Tam jest!
Mam, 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 mam!
Dobra, to bierzemy, szybko to robimy, szybka akcja, Tymek, szybka akcja.
Speedrun, speedrun, speedrun.
Tun, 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 turu, tun, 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 dawaj, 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 szybko! O kurde, o kurde, Tymek, chodź! Kurde!
Nie, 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 nie! Nie mogę dać.
Coś ty odwalił!
Nie mogę!
Mamy, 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 bierz to, albo ja biorę.
Nie!
Trudno, trudno.
Nie! E, e, e.
Dobra, tu, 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 tu. Idź tam weź, idź weź ten klucz stamtąd. W początku, albo dobra, bierz to, bierz to.
Morski?
Oni się za mnie wzięli, spokojnie.
Sam słodki.
Oni się za mnie wzięli. Jak żeś ty tego... Tyś tego nie otworzył? O kurde, Tymek, problemy. Boś ty nie otworzył tego... Masz tam w ogóle rudy klucz, czy nie? Taki pomarańczowy.
O matko, gdzieś zgubiłem go.
Nie no, bez jaj. Bez jaj, Tymek, jak my teraz tu wejdziemy? Klikamy tu, no i uwaga. Ej, bo ten klucz, jest problem z tym jednym kluczem. Dobra, mam! Y Trzeba zrobić taką fajną taktykę. Yy, patrzcie, widzowie, tu, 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 tu. Prosto, prosto, prawo, prawo.
Ja jestem duchem.
Git. Widzisz mnie? Pa, idę sobie z moim kluczem.
Obserwuję.
Pa, pa, pa. Dobra, otwieram, otwieramy, otwieramy, dobra. Y...
A on nie wyjdzie.
<gasps> O kurde!
Dajesz, dajesz, Maniek!
Raczej Kamil! Jest! Udało się!
Brawo!